No elo, witam w kolejnym odcinku z gry Mini Football. Zapraszam jak zwykle do zostawienia subika i łapeczki w górę. No i zaczynamy sobie dzisiaj od odebrania codziennych pierdół. Tutaj mamy jakąś paczkę z ostatniego odcinka, otwieramy. Pieniążków mało, jakieś tam ulepszenia, czy coś ciekawego będzie? No, nie za bardzo jest coś ciekawego, szczerze mówiąc. Daily Deals oczywiście musimy sobie zrobić. Darmowy hajs jak zwykle, dwieście czternaście. No nie, jestem jakimś maniakiem koszulek tutaj, muszę ją mieć. No po prostu muszę ją mieć, tą nową koszulkę. Fioletowa, taka fajna. Jakieś ulepszenia w teamie, The Boss oczywiście ulepszamy sobie. I ulepszamy sobie Kapora. Zrobiliśmy przy okazji jakąś misję, także odbierzemy tutaj sobie nagrodę. I mamy Mission Pack kolejny, to mi się podoba, także bierzemy to. I co my tu mamy w Mission Packu? Pieniążki, ulepszenia, kurczę, koszulka nowa, wali koszulka jeszcze. No dobra, ale z tą koszulką co mamy już będziemy grać w tym odcinku. Oczywiście muszę jeszcze raz skoczyć do teamu i poulepszać tutaj wszystkich yy, z tej paczki. Bramkarz jakiś tutaj do ulepszenia. Andersen. No i dobra, z teamu tyle. Jeszcze sobie zmienimy koszuleczkę na tą nową fioletową. Bardziej mi tu pasuje chyba do tych spodenek. No i dobra, lecimy z meczykiem jeden na jeden. Za tysiąc sobie zagramy, bo trzeba pieniądze zbierać jak na razie. No i kogo dzisiaj nam wylosuje? Chińczyk. O kurczę, dawno nie było, ale fajny ma awatar. No i zaczynamy ten mecz. Mam nadzieję, że wygram, bo potrzebuję tych wygranych dużo. E, Potrzebuję pieniążków i wszystkiego. Dobra, fioletowe koszulki, nowe koszulki Bart. No i rozkręcamy tą grę. No, już żem rozkręcił, już odebrał piłkę. Aj, no. Słabe podanie. O, teraz może być akcja i strzał! No, to mogło być dobre, proszę państwa. Mamy out. Odbieraj piłkę, Bart. Dobrze, piękne odebranie. Jestem z tego odebrania zadowolony i samotna akcja na bramkę, strzał, no i mamy gol. Ty, kurczę, aż się nie spodziewałem, że tutaj siądzie gol. Paweł nam strzelił tego gola. Bardzo ładnie. Tutaj od poprzeczki chyba siadło, tak? No, nie zauważyłem nawet. No, ale możliwe, że od poprzeczki. No i lecimy po drugą bramkę, bo by się przydało. Ta drużyna nie jest jakaś mocna z tego co widzę. I czy będzie kolejny strzał na bramkę, czy może nie? Jest kolejny gol! Paul teraz strzelił. Ja pierniczę, jak szybko w tym odcinku to idzie. Zobaczmy sobie powtórkę. On nie był jakiś, co prawda, super ten gol, ale... Ja tu bardziej wolę jakieś akcje robić, ale... E, widzicie, muszę lecieć na wynik. Te akcje nie zawsze tutaj... Jezus, gdzie ty podajesz? Te akcje nie zawsze tutaj wychodzą. O, na przykład teraz mi tutaj odebrał piłkę, ale... Nie jest to jakaś mocna drużyna, umówmy się. No i kolejna akcja będzie. I czy <laughs> będzie strzał? Aj, za lekko, niestety za lekko, a mogło to się skończyć bramką dla naszej drużyny. Pięknej, wspaniałej naszej drużyny. Bart, odbieraj tą piłkę.
Aj, daleko tutaj wykopał w pole karne. Jest! I mamy trzy zero, proszę państwa, co się dzieje w tym meczu? Mario nam strzelił. Bardzo ładnie. No i w pierwszej połowie trzy gole, to jest coś. To jest coś, jestem w formie. No i lecimy dalej. Czy będzie cztery zero jeszcze w tej połowie? A kurczę, Bart, dobrze, leć! Może być jeszcze cztery zero? Strzał. Jest cztery zero, nie wierzę w to. cztery zero w pierwszej połowie. Papa Football nam strzelił. Ktoś tam ostatnio w komentarzu napisał, że nie mam Papa Football zawodnika. No to jak ogląda teraz ten ktoś, no to mam. I to jest bardzo dobry zawodnik. No i mamy koniec pierwszej połowy, sześćdziesiąt sześć procent tutaj przy piłce Bart. I druga połowa, cztery gole dawaj, będzie osiem zero. Nie wiem, czy się uda tak ładnie tutaj strzelić, jeszcze cztery gole. Ale oj, odebrał mi piłkę, myślałem, że tego nie zrobi. Bart znowu przy piłce, o nie, to znowu się za dużo dzieje i akcja na bramkę teraz przeciwnej drużyny. Znowu odebranie piłki, na szczęście mam dobrych obrońców, nie, może być strzał. Na szczęście mój bramkarz jest jak zwykle niezawodny. No i lecimy teraz, lecimy, no nie wiem, czy spróbujemy jakąś akcję zrobić, może? I strzał, ej! To była dobra akcja, proszę państwa, udało się. Ładne podanie tutaj w pole karne, zobaczmy powtórkę. To było całkiem niezłe, wam powiem. No i mamy pięć zero, jeszcze Bart, nastrzelaj tych goli, może jakiś rekordzik, nie wiem jaki był nasz tutaj rekord goli. Musiałbym sobie przypomnieć w odcinku, no i dośrodkowanie, o cia. <laughs> Ale dośrodkowanie, no niestety tutaj zepsuliśmy tą akcję. Patrzcie, jaka słaba drużyna, nie wiem o co chodzi. Nie wiem o co chodzi, ale bardzo słaba drużyna. No i tutaj chciałem oddać strzał, ale zbyt daleko, zbyt lekko, zbyt dużo zawodników z przeciwnej drużyny i teraz samotna akcja, nie! Prawie strzelił mi gola. I dobrze, Bart przy piłce już nie, ale znowu Bart przy piłce, podanie bliskie, kolejne podanie niecelne. Bart, kurczę, odbiera tą piłkę cały czas. No nie, znowu akcja przeciwnej drużyny, ale na szczęście odebrana piłka. Spokojne podanie, odebranie piłki przeciwna drużyna. Może być jakaś akcja, tutaj obrońcy. No i co, już? Koniec meczu mamy. pięć zero, no kurczę, to jest świetny wynik, widzowie, ale chciałem tu jeszcze nawalić tych goli więcej. Dobra, pięć zero. No i piękny, wygrany mecz, oczywiście. Nie będę grał z nim jeszcze raz, dostałem jakąś paczkę, zaraz ją sobie otworzymy chyba. Golpak, no otwieramy to, zobaczymy co tu jest. Zielona paczka, jeszcze takiej nie miałem.
Pieniążków dużo, gemy, ulepszenia. O kurczę, i to dość e, nieźle. O kurczę, nowe buty, no w końcu się doczekaliśmy nowych butów. Proszę państwa, obejrzę sobie może reklamę. Tak, e, tutaj odblokujemy sobie tą kartę jedną, bo dobra paczka. I czy było warto? No jakieś ulepszenie, no dobra, powiedzmy, że było warto. No nie, jak kurczę, nie miałem butów, to nie miałem, a teraz tutaj kolejne buty do odebrania mam. No dobrze. Nie wiem, które lepsze, w następnym odcinku to sobie zobaczymy. A jeszcze sobie y, tutaj klikniemy paczkę do odblokowania na następny odcinek. No i wystarczy na ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Tak trochę krócej dzisiaj. Zapraszam jeszcze raz do zostawienia subika i łapeczki w górę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.